Jo, siemano, z tej strony Vol, dzisiaj sobie gramy w Jailbreaka, to taka gierka, pewnie wszyscy, co się interesują Robloxem, już wiedzą, co to za gierka. Ja teraz dostałem też nowy komputer, dlatego filmy nie będą się teraz ciąć jak tamte. E, prawda? Nie będą się już ciąć. E, ja sobie tu szybko otworzę chesta i był update. Dostaliśmy chesta lepszego. Dlatego fajnie. Ja sobie, ja sobie kupiłem już jetski, poza odcinkiem oczywiście, bo jeszcze nie miałem mikrofonu i byście mnie nie słyszeli, a nie, nie chciało mi się czekać, dlatego mam tak mało kasy, tylko trzy tysiące, ale ja w to nie gram. Prawda? Ale i teraz sobie właśnie biegniemy. Uciekam do wulkanu. Oczywiście wiecie, gdzie jest wulkan chyba. A ja dla tych, co nie wiedzą w Jailbreaku wytłumaczę. Jesteś złodziejem albo policjantem. Złodziej rabuje, policjanci łapią złodziej. Shit. Paliwo rakietowe mi się skończyło. Oczywiście Robuxów nie mamy. Jedziemy sobie. Nie mam aut, bo na starym laptopie w to nie grałem, ponieważ miałem na nim ogromne lagi, prawda? Dlatego na nim nie grałem. Nigdy. Nie no, może tam się zdarzyło parę rundek, ale to tak wiecie, ciężko. I teraz sobie właśnie podjedziemy pod to yy, jetski. Pokażę wam. Dobra, szybciej będę, jak pojadę tamtą drogą. Teraz tak sobie w sumie patrzę. No. <laughs> Nie umiem w to grać. Okidoki. Jedziemy sobie obok więzienia. Policja. <laughs> Policjant. O Jezu, jakie to drogie. To jest właśnie więzienie. O. A my jedziemy po jetski. Powiększyła się mapa. Zaraz wam pokażę, pod jakim względem tak naprawdę.
Yy, powiększyła się mapa pod tym względem, zaraz wam pokażę, że tam było zamknięty taki tunel, a teraz jest otwarty. Jest w ogóle nowa opcja do obrabowania. Dlatego fajnie, zamknę sobie auto, zablokuję w sensie. I tu było zamknięte, tu stoi Ferrari, wiecie. A teraz tu jest taki fajny tunel z takim okienkiem śmiesznym. I tu mamy lotnisko, na nim jeszcze nic nie ma, bo patrzyłem. Będzie oczywiście, jak dojdzie coś na nim, to będę, pokażę wam. Tu stoi jetski, a tu mamy yy, elektrownię, którą można obrabować, ale teraz pewnie będzie zamknięta. Dobra, lecimy sobie. Wow, to jest garaż dla motoru, ale opcja. Dobra, patrzcie. To jest motorówka. Prezentuje się ona tak, ale bardzo się, się nią fajnie pływa. To muszę przyznać. O, fajnie. Teraz wam pokażemy ten tor. Idę pod tą elektrownię, bo z niej się też dużo dostaje, a tam są fajne... Widzieliście to? <laughs> Widzieliście, jak mnie wystrzeliło, ale... Nazwiemy sobie jakąś tą serię, może Jailbreak, Jailbreak Roleplay. Dobra? Nie, dobra, nazwiemy to po prostu Jailbreak Roblox. O, jest otwarte. I tu łączymy takie kwadraciki właśnie. Tu jest po to tylko, żeby otworzyć. Później będzie trudniej. Oczywiście. Dobra, my tu sobie lecimy. O, nikt nie rabuje. No i tu się zaczyna coś, z czym ja zawsze osobiście mam duży problem. No. Już widzę, że to łatwe nie będzie, ale se jakoś poradzę. Co prawda, co prawda jakoś, ale se poradzę. E, to tu, no i teraz się, wiecie co, biorę inną łamigłówkę.
Tu oczywiście będę teraz się męczył pół godziny, dlatego pewnie wam to przyspieszę, a jak nie, to się ze mną pomęczycie. Tak, będę takim złym youtuberem. Ale se kiedyś na pewno z tym poradzę. O Jezu. Dobra. Pewnie wam to przyspieszę. A raczej na stówę. Albo... Dobra. Żegnamy się z tym. Dobra, nawet nie było tak źle. I teraz to musimy jak najszybciej dowieźć do bazy, bo dostaniemy wtedy więcej kasy. Ja tu się pewnie jak zwykle zgubię jadąc, dlatego pewnie dostanę tysiąc dwieście. Tak. A teraz tak na serio dojadę tam jak najszybciej. I tak. E, jadąc wam akurat opowiem, e, co się zmieniło na mapie. Dużo. Tak, będę taki wredny i wam nie powiem. Zajrzyjcie sobie do innych... E, e, ja tu cały czas jechałem. Tu się nic nie stało. To... Ej, musimy zajrzeć na to lotnisko. Coś, coś się ewidentnie tam dzieje. Tego samolotu tu nie było. Helikoptery to były od zawsze w tej grze, ale samolotów takich pasażerskich, dużych, czy tam to był odrzutowiec, czy myśliwiec, nie wiem, nie interesuję się tym. To już nigdy nie widziałem. Tak, nigdy nie widziałem. W ogóle kamerkę tu mam i nie ustawiłem. <laughs> Przed odcinkiem zapomniałem, kurde, że tu jest. Tak. Yy, dlatego sorry, już tu jestem, a jak mnie nie widać, to teraz mnie widać. Podłączyłem kamerkę i ją tak olałem. Serio. No i zobaczcie, ju-, już mi kurczę to spada. Co chwilę odejmuje mi pięćdziesiąt. Nie no, już do tysiąca zeszłem, dobra. To było słabe, ale niestety nie mam Voltbike'a. Już poniżej tysiąca. Serio, zero? Czemu zero? Nie lubię tej gry. Idziemy teraz na lotnisko. Włączymy sobie te światło, mi się włączyły.
W ogóle mój kolega do gry dołączył. Poczekajcie. Nagrywam na YouTube. Jak z błędami to sorry, ale nie chce mi się pisać. Nie, nie biorę z wami teamu. Please, please, dajcie mi team. A, tu są po prostu w Robloxie niektóre osoby śmieszne aż. Nie lubię burzy w tej grze. Tak, nie lubię burzy. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Mam taką nadzieję. W ogóle olałem kamerkę. Smutno mi. Będą teraz dużo częściej te odcinki, bo te, teraz te odcinki są przyjemniej się nie nagrywa i pewnie ogląda też, bo się nie zacinają. Albo coś. Wiecie, o co chodzi? Dobra, podjedziemy sobie na lotnisko. Gdzie tu jest jakieś wejście? Wejścia na niego nie ma. Ej. A nie jest. O Jezu. Strzelam w niebo. Wiem, jestem porąbany. Tu coś jest, nie ma. Tu coś jest, nie ma. A można wejść w tą wieżę? Kartę trzeba. Nie, no nie wygląda to zb- na zbyt zadbane. E, tak, Asimo i Babino, czy jak Bambino, czy jak na niego się tam mówi teraz. Zapomniałem, kto to ten drugi, pamiętam tylko Asimo. Powinniście dwojga poprawić to lotnisko, bo według mnie dobry pomysł, ale trochę niedopracowany. Które to było moje auto? Dobra. Teraz jedziemy sobie zobaczyć yy, właśnie tą elektrownię. Ile trwa już ten film? Ile trwa już ten film? Halo, gdzie tu się to patrzy? jedenaście minut. Okej. Okidoki.
Można go obrabować? Czy ja już nie będę mógł? Nie. Jest zamknięte. Pociąg! Tu jechał, czy już przejechał? Przejechał szybko na stację. Ja zdążę, ja wam mówię, że ja zdążę. Jeżdżę dziwnymi drogami, ale zdążę. Shit, nie skręciłem tam. No to już jest przegrana. Z tym pociągiem. A może i nie, tam jest, widzicie? Ej, to nie przegrana. O kurde, on się zatrzyma na tej stacji, bo ja to wiem. Bo te pociągi, te takie pasażerskie, tu zatrzymują. Hej! Ej, przejechał mnie! <laughs> Przejechał mnie pociąg! No, shit, policja. Dobra, my tu szybko, szybko do bazy przestępców, gdzie policja może wejść. Ha! W ogóle dostałem zero z elektrowni. Teraz, teraz sobie to przypomniałem. E, policja? Czekajcie, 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 czekajcie. Dziękuję. Gdzie teraz z niego jest karta? A co mi po pistolecie? Dobra. Ja się już żegnam. Do zobaczenia. No i pa!